Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, ładuje mi się Terraria, tak, to jest nowa seria. Będzie sobie razem z Arkiem i Minecraftem na jakimś serwerze. Jeszcze to sobie powoli dopracowuję, tam jeszcze parę rzeczy muszę uzgodnić z innymi osobami, które będą grały. I tyle. Ark będzie, nie w tym tygodniu, ale będzie. I też sorki, bo pojawiają się troszkę późno odcinki, czy znaczy późno. Ogólnie nie nagrywam dosyć często. Dlaczego nie nagrywam, zapytacie? A dlatego nie nagrywam, bo musiałem troszkę odpocząć, musiałem wymyślić, co nagrywać. Bo Arka mi się spoko nagrywa, ale jest to ciężkie. Zresztą też muszę, no troszeczkę poświęcić czasu. Więc uznałem, że cóż, po prostu sobie nagram Terrarię. Gramy oczywiście na telefonie. Bo nie chciało mi się kupywać Terrarię za 30 zł, to sobie z hakerskich stron XD. Nie no. Nie, ale akurat to, że gramy na telefonie, to serio. Więc sorry każdemu, komu to przeszkadza, ale no. Chwila. Muszę coś zrobić. Dokładnie. Tak, dobra, już, nieważne. I teraz po prostu dajemy play. Ja sobie też gram na takim innym świecie, ale no. Startujemy oczywiście z takim wyposażeniem. Co nie jest zbyt ten, to jest copper, copper i w ogóle. Więc koperowe rzeczy. No i cóż, i lecimy. Tutaj jak widzicie też mamy jakiegoś... To jest Jacoba. No spoko. Mamy tutaj Jacoba. I my będziemy musieli pokonać Moonlorda. Tak, wiem kto to jest Moonlord, bo oglądałem sobie Mangetsu. Parę odcinków. I Moonlord to jest brat Cthulhu? No nie wiem, ale no. Chociaż w tej grze tak jest. Jak widzicie, tutaj mamy tego naszego towarzysza i tutaj też mamy jakieś potwory, których chętnie bym się pozbył, więc możesz sobie iść, bo wyciągnę miecz. Dobra, mam miecz. Mieczem! Atakuj! Ale nie do góry. Tu, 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 tu. Slajma tego. Dobra, mam dwa żele. Jednak straciłem odrobineczkę zdrowia, co już nie jest zbyt fajne. Tutaj też oczywiście mam crafting, dlatego zrobię sobie workbench, co jest oczywiście podstawowe na przykład w Minecrafcie. I robimy sobie jakąkolwiek zbrojkę. Zbrojkę drewnianą, bo czemu by nie. Zróbmy sobie też łuczek.
I parę dziesiąt ścian. Nie wiem ile mogę. No, 100 ścian. Fajnie. Dobra. Następna rzecz jest taka, że ja muszę sobie te wszystkie rzeczy wziąć oczywiście na siebie, żeby no, mógł to nosić i żeby też trochę mniej zdrowia mi leciało. Jak widzicie, mam już całe zdrowie, tutaj chyba nie ma głodu. Oj, sorry króliczku, nie podchodź królik. Nie podchodź. Nie podchodź. Nie. No, zregeneruj się ładnie, bo ten króliczek w sumie nic mi w życiu złego nie zrobił, więc po co ja mam go zabijać? Jak widzicie, ten nasz Jacob troszkę odchodzi, ale to myślę, że nie będzie zbyt problem. Więc ja może sobie po prostu pójdę dalej i wykopię to drzewo, bo to jest jakieś drzewo dziwne. Nie widziałem jeszcze takiego drzewa. Jest coś nowego z tego? Mamy lemona, okej, nieważne. Nie chcę. W ogóle sorry, jeżeli będziecie słyszeć wiertarkę. Dziękuję, panie sąsiedzie. Oczywiście pan sąsiad zawsze musi mi pomóc w nagrywaniu. O, nie! Czemu? No, wyskakuj stąd. Czy... Boże, tam jakiś prezent leci. Do nas, nie. Dobra, normalnie, trzeba stawiać most. Stawiamy most. Kurde, tutaj nie da się chodzić. Pomocy. Umieraj. Dobra. Jeszcze trochę jest. Dobra, zabiłem. Nie wiem, czy to dobrze. Ale powiedzmy, że tak. Tutaj też mam jakieś rzeczy, ale nie chcę tu iść. Szczególnie nie chcę tu iść. Więc ja może po prostu sobie stąd pójdę. Kurde. Kilofik w dłoń. I lecimy, jak w Minecrafcie. Jak w Minecrafcie się będziemy wkopywać. Żeby wyjść stąd. Z tego okrutnego świata. Zwanego Terrarium. Mam nadzieję, że też seria będzie wam się podobała. Inne serie oczywiście na tym nie ucierpią, a się wzbogacą nawet, bo jak też zauważyliście, gry survivalowe są coraz częściej na moim kanale i myślę, czy nie zrobić ogólny, znaczy może nie ogólny content z gier survivalowych, bo tego raczej bym nie wytrzymał, zresztą wy też, ale na pewno odrobinkę więcej tych gier by było na kanale. Myślę, żeby wam się takie coś spodobało. Więc no. O. Dobra. Dalej, dalej, dalej. I cóż, może ja zacznę chodzić nie w wodzie, a po wodzie. Tylko jak chodzić po wodzie? Teraz to jest największe pytanie. Ale dobra. Może po prostu stąd wyjdźmy i pójdźmy tym jeziorkiem. Problem jest taki, że moja postać niezbyt umie wszystko, więc Pływać też nie umie. Jak coś. No, no chodź. A ty chodź, co? Taki koksu jesteś? No i co? No i było podskakiwać do mnie. No nie. Ja mam całą zbroję założoną? No mam. O nie! Prezencik! Szybko miecz! Miecz w dłoń. W ogóle jak ten miecz szybko ora. Boże, jak takie coś w Minecrafcie by było albo w Arku, to by był przecież najpiękniejszy item, jaki tylko jest w tej grze. Boże, będ. I patrzcie, jak to ora go. Przecież takie strefy ja mogę robić teraz, że to jest horror dla tych małych. Nie wiem nawet, co to jest. To są slajmiki takie. Dobra. 45 koperu, czyli wiem już w sumie, jak się koper zdobywa. Koper trzeba zabijać te małe. Te. W ogóle co to jest? To. Dirt block. Mam dirt bloki. Po co mi? Nie wiem. Mogę się podsadzić na przykład. Można się tu podsadzać, nie? Można budować tutaj konstrukcję z dirta. O Jezu! Patrzcie! Jak ja wysoko jestem. Dobra. Idziemy do naszego kolegi. Nasz kolega jest tutaj i o dziwo jeszcze żyje. Więc kolego, panie kolego, panie, no. Mógłbyś tak odrobineczkę mieć tak miejsce, nie wiem, gdzie byś na przykład nie umarł? Czy coś? Ja jeszcze tutaj ci zamuruję tymi ścianami, co z tego, że przez nie da się chyba przechodzić. No niestety da się. Dlatego musimy zrobić coś lepszego. Wezmę sobie tę platformę, bo one mi się zdają spoko. Dobra. Zróbmy taką jedną platformę tu. Jedną platformę tu. Czy ja mogę na nich stawać? To jest ciekawe. A właśnie, czy ty masz łuk, panie! Ty będziesz mnie bronił jak coś. Wiem, że ja miałem ciebie, ale czy mnie to obchodzi? Nie? Dawaj, no chodź na solo. Bo ja tutaj jestem ogólnie od walki wręcz. I raczej nie zamierzam być od czegoś innego. Ty, no to ja takie mosty będę mógł tutaj pobudować. W sumie, bo to nawet dobrze wygląda. Panie sąsiedzie, czy ty możesz się być cicho, bo ja nagrywam? No, oczywiście, że nie możesz być cicho, bo nie możesz, ale...
Pamiętajcie, starałem się <laughs> uciszyć sąsiada. Nie moja wina. Jak coś nie na mnie. Dobra, więc mamy takie rzeczy fajne. Tutaj niestety jest ta ściana, więc czy ja mógłbym na przykład tutaj, mogę tu dobudować. Mogę tu taką dobudówkę zrobić. No, to wygląda jako tako dobrze. Dobra, to ja sobie te bloki tylko trochę pokopię jeszcze. Jak też widzicie, tutaj przybliżony ekran. Przy okazji tutaj będziemy mieć taki dół. I tutaj po prostu zrobię takie coś, co miałoby być murem. Albo tam ścianą, czy czymś. Tylko, że żeby zrobić taką ścianę, to ja najpierw muszę ją postawić. I najpierw musicie przestać mi klepać, więc chodź, no, który pierwszy, który pierwszy? No, dobra, już zabiłem tamtych. No dobra, chodź jeszcze ty na solo. No chodź. No, nie mam wędki ani łuczku, ale... Pozdro dla tych, którzy zrozumieli. Dobra, teraz musimy uciekać. Tutaj trzeba zrobić taką dobudówkę, więc szybką. Szybka dobudówka.exe. Ja nie mam młotka żadnego. Serio? Serio? Nie, nie mam, nie? Nie mogę mieć. Oh boy. O, dobra, ścianę zrobimy tutaj. Ściana do boju. Dobra, mamy ścianę. Mamy ścianę. Mamy ścianę, ludzie. Ściana może nam pomóc. Może nie jakoś ultra, ale może. Też może poza odcinkami będę coś farmił, ale ogólnie będę starał się w odcinkach wszystko robić. Też jest taka informacja, dosyć ważna. I co jest chyba najważniejszą informacją, to to, że ziomek, no, musisz tu wchodzić, nie? Nie możesz poczekać chwilę na dworzu czy coś. Won, idź sobie stąd, nie lubię cię. Ja ciebie nie lubię, oczekuję od ciebie tego samego. Najlepsze. Nie to! Tego nie rozwalaj. Ty to masz rozwalać. Kurde. Ty jesteś głupi czy głupi? Dobra, szybko ognisko. Ognisko, albo pochodnia, albo cokolwiek.
Us. Dobra, miecz. Nara. Muszę walczyć. Bo mi te slajmy nie pozwolą budować tutaj. Au, au, au. Nie chcę zginąć. Dlatego muszę tutaj używać tajnych sztuczek. Dobra. Jesteśmy w naszym pięknym domu. Co to? Co to było? Co to do jasnej anielki było? To jest jakiś demon. Demon Eye czy coś. To w ogóle nie wiem, co jest. To. No. Klepa. Musimy, nie? Klepę jakąś mieć. Ale to mocno wszystko bije. Ja to bije po jeden albo dwa. No, trudno. Trzeba jakoś walczyć. Trzeba zrobić ruch oporu. Tam jeszcze nasz ziomek walczy. Chyba. Albo przynajmniej próbuje. Dobra. Mam plan, tylko że muszę wykonać go sam. Odciągamy tych. Odciągamy ich. Odciągamy! O, chodźcie. Nie. Aj. I właśnie, te pochodnie jeszcze bym chciał na slot. Bo tego. Drop 2 silver i 21 koperu. No niedobrze. Dobra, ale troszeczkę ich odciągnąłem. Dobra, nieważne. Palę to. Dobra, mogę to gdzieś postawić? Nie. Dobra, nara, ja się wkopuję. Ja się wkopuję. Ja sobie łaskawie tutaj dam dwa bloki. Ja się tutaj muruję ładnie i będzie spoko. Więc stary. No jest teraz taka sprawa, że ja muszę wziąć to i ci pomóc. Jesteś w dole? Nie, nie jesteś w dole. Dobra. Kurde. No bo ja nie mam szans z nimi. Szczególnie z nimi. Znaczy, dobra, może jeszcze mam jakieś szanse, jeżeli on mi pomoże. Jako tako. Kurde. Dobra, wiecie co, ja może skończę ten odcinek i poradzę sobie jakoś z tym złym czasem. A ja w tym czasie zapraszam was do subowania, lajkowania i w ogóle i nara.